Dzień dobry, witam Was serdecznie na ostatnim odcinku, w którym przerabiam Wigry 3, żeby sprzedać go zyskiem, choć jak czytałem Wasze komentarze, to raczej nie sprzedam go zyskiem. Szepczę, ponieważ wprowadziła się do mojego mieszkania lokatorka i właśnie śpi w drugim pokoju, więc nie chcę jej budzić. Zacznijmy ten odcinek od pojechania po dwie rzeczy. Konusy i wełna stalowa do rdzy. Tam niestety nie mieli osiek do starych rowerów, szukam dalej. Do 3 razy sztuka.
Ale ładny.
A, dziękuję.
Taka jedna tylko korbka, zębatka.
Tak, odchudzona.
<laughs>
Dobry. Wie pan co, potrzebuję konusów. Na nową ośkę i kłębek wełny stalowej wydałem 10,50. Pozdrowienia z Instagrama dla Mateusza Chełmińskiego. Obserwujcie mnie, żebyście mogli zostać pozdrowieni w kolejnym odcinku. Wróciłem z Egiptu i zacząłem czytać wasze komentarze pod ostatnimi dwoma filmami z tymi wigrami. Stąd właśnie ta wełna stalowa. Mówiliście, że to bardzo dobrze działa na rdzę i powinienem tego spróbować, więc spróbuję. Mam kierownicę zardzewiałą, więc myślę, że na niej będzie bardzo fajnie widać efekt. Mówiliście też, że raczej kurczę nie zarobię na tych wigrach. Ja się domyślam, że troszkę dużo za nie zapłaciłem, bo 240 z wysyłką. Mogłem kupić coś lepszego, nawet za niższą cenę, ale tak jak mówiłem wam na filmach, chciałem, żeby też coś było gorszego, żeby coś nie pasowało w tym rowerze i żeby można było przy nim coś porobić, jednocześnie, żeby w tym rowerze były oryginalne części. No i ogólnie to mnie nie zachęciliście do dalszej <laughs> pracy. Pisaliście, że chcecie rowery z pełnym zawieszeniem, zjazdówki jakieś, dirty, także to będzie na kolejnym odcinku. Zaraz w dalszej części filmu wam powiem co i jak. Ta wata jest niezła. Ktoś pisał w komentarzu, że kupił wigry za 40 zł, w końcu przerobił go i chyba wydał na wszystko ponad 500 zł i sprzedał go za 200 zł, czyli był stratny 300 zł. No ja nie zamierzam w niego więcej wkładać i raczej nie chcę przekroczyć kwoty 300 zł i jak mi się uda w takim razie sprzedać go za 300 zł, to już będzie sukces. A najchętniej to wezmę go do bike parku Kazura po tym wszystkim, jak się nie sprzeda w tydzień ten rower. I jak w ciągu tygodnia nie sprzedam tych wigier, to biorę go na bike park Kazura i zobaczymy, jak przepotężnie mocarne są te wigry i niezniszczalne, jak też pisaliście w komentarzach.
Patrzcie, jak to zadziałało. Super po prostu. Skoro ta wełna stalowa tak dobrze działa, to muszę nią zrobić cały rower. Najważniejsze części są już odrdzewione. Ta wełna stalowa <laughs> jest przekozacka, to muszę Wam przyznać. A teraz przechodzimy do piasty, którą ostatnio rozebrałem. W piaście przedniego koła w ostatnim odcinku zobaczyłem, że konusy są zjechane, więc musiałem kupić nowe. Było ciężko dostać nowe, więc musiałem kupić całą ośkę. Na szczęście już w trzecim serwisie mi się udało je dostać. Tylko że te konusy mają taką nakładkę i trzeba będzie ją wybić. A tyle w ogóle zostało z tego całego kłębka wełny, więc jeśli musicie dużo korzystać, to kupcie od razu więcej. Żeby wybić tą nakładkę z konusa, użyję klucza nasadowego, tej samej nasadki. Nałożę go tutaj i będę walił młotkiem. Narzędzie mam od KING TONY, jeśli chcecie takie, to macie kod rabatowy 10%, link poniżej w opisie. Zaraz przejdę do centrowania tego koła i naciągania szprych, ale najpierw chcę Wam pokazać, bo byliście ciekawi, z którego roku jest ten rower. I powiedzieliście, że pierwsze dwie cyfry na ramie to są właśnie, to jest data wyprodukowania tego roweru, także już Wam mówię. To jest rocznik 81. Koło jest dosyć krzywe, więc trzeba najpierw ponaciągać szprychy, potem je wyprostować, a potem jeszcze jajo zniwelować, czyli naciągając po 4 szprychy w tym miejscu, gdzie bije w dół. Niestety część szprych jest zapieczonych już w nyplach i po prostu jak kręcę nyplami, to o, strzela i się boję, że po prostu szprychy pękną, co byłoby fatalne dla mnie, bo musiałbym kupować jeszcze szprychy i gdzieś dostawać do wigrów. Dlatego wykorzystam WD-40 i psiknę w każdy nypel, żeby troszkę było mniej tarcia między właśnie tym metalem. No i może puszczą też te nyple ze szprychami i będzie łatwiej się centrowało i naciągało te szprychy. Odkładam na bok też drugie koło, które tak samo zalałem WD-40 każdy nypel i poczekamy, aż to puści. A teraz przechodzimy do korby, która, jak napisaliście w komentarzach, nie zauważyłem, że jest odwrotnie założona.
Come and tell me what
Gotowe i poza tymi kołami, gdzie muszą się poluzować jeszcze troszkę nyple ze szprychami, nie zostało już nic właściwie do zrobienia. Lakieru nie ruszam, bo mówiliście, żeby żadnym lakierem nie malować, żeby zachować tak jak jest oryginalny, nawet z jakimiś tam zadrapaniami. Także składam ten rower i mam nadzieję, że już nie będzie więcej niespodzianek i na sam koniec zajmę się jeszcze kołami.
you and make it grow. Come and ask me what you want to know, and we can go from here. Oh, it just keeps turning, and here I am still learning about what it is that you need.
Rower jest już prawie cały złożony i teraz chcę się zająć jeszcze tymi kołami. Zobaczymy, czy WD-40 coś zadziałało w tym przypadku. Tu jest luźna szprycha. Zobaczę, spróbuję ją naciągnąć. O, coś strzeliło, to nie jest dobry sygnał. O, ale za to cały czas się teraz kręci ten nypel, a szprycha nie, więc jest bardzo dobrze. Patrzcie, jak tutaj wystaje szprycha jeszcze z nypla. Jakimś cudem ta dętka się nie przebija. Prawdopodobnie przez to, że ta opaska jest bardzo gruba, przez co jakoś ona chroni właśnie te szprychy, znaczy dętkę chroni przed szprychami, ale no masakra. W rowerze brakuje już tylko trzech rzeczy. Łańcucha oraz linki i pancerza od hamulca. Z łańcuchem mam mały dylemat, bo niby w Wigrach to powinno być wszystko oryginalne, no ale łańcuch to już jest chyba przesada, ale na szczęście przyszła do mnie dzisiaj paczka od ProXa. Kolejna dostawa różnych zabawek. Mam tutaj pełno pedałów metalowych i nie tylko, są też plastikowe platformówki. Mam owijki nowe w różnych kolorach do rowerów szosowych. Mam także U-Locka, to akurat chyba dla mojego użytku własnego, ale mam tutaj jeszcze dużą pompkę, ale gdzieś tutaj powinien być właśnie łańcuch jednorzędowy. Jest! Proszę bardzo. Zakładamy nowy łańcuch, bo no nie robimy lipy ze starym. Uuu, patrzcie to. Z tego się cieszę bardzo. Nie mogę się doczekać, aż to przetestuję. Są to takie akcesoria bikepackingowe, czyli jest taka torba w ramę, która jest wodoodporna, jeszcze wodoszczelna nawet, bo to jest już taki materiał, że to jest wodoszczelne. Mega nie mogę się doczekać, aż skorzystam z tego na jakiejś wycieczce.
I don't
Wanna feel this good just 'cause you called last night. I'm not that girl. I don't wanna dress up for you and be a toy. I'm not that girl. No, I'm not that girl. You
Zawsze powtarzam, że kluczem do dobrego ogłoszenia sprzedaży są wspaniałe zdjęcia. Dlatego jadę na dwór, przejechać się tym rowerem, zobaczyć tak właściwie też jak działa, ale przede wszystkim porobić mu ładne zdjęcia w jesiennej scenerii.
try, let's ride. No one does it better. Put your feelings aside. Throw yourself out in the night.
Nie wiem, jak mogę nazwać to, jak jeździ ten rower. Nic nie piszczy, hamuje, nic się nie rozpada, nie ma luzów, więc jak na 40-letni rower myślę, że jest całkiem nieźle. Pewno jeździ lepiej niż jak go kupiłem. Spróbuję ten rower wystawić za 400 zł, może się uda sprzedać, może nie. Jeśli nie, to po tygodniu wezmę go na kazurę i zobaczymy, jak naprawdę Wigry 3 są wytrzymałe. Na ostatnim odcinku prosiłem Was, żebyście mi podsyłali oferty roweru full suspension, czyli z pełnym zawieszeniem, i ja sobie wybiorę jakiś, który kupię na kolejny odcinek. Powiedziałem, że chcę w przedziale cenowym od 4 do 5 tysięcy, żeby było to coś sensownego. I podsyłaliście mi różne oferty, za co Wam bardzo dziękuję na Instagramie, czy tam mailu, czy na Facebooku. I tak naprawdę 5 ofert mi się spodobało. Zobaczycie je teraz i pomóżcie mi wybrać, który z tych jest najlepszy, żeby w nim coś zrobić, żeby był najfajniejszy, czyli stosunek też jakości do ceny. Przeprowadzałem też eksperyment, w którym kupiłem pakiet promowania mini na OLX-ie swojego ogłoszenia sprzedaży roweru i chciałem się z Wami podzielić wynikami, które możecie zobaczyć na wykresie. I wypromowałem to 26 października i od tego czasu liczba wyświetleń malała. Czyli to promowanie praktycznie nic mi nie dało. Widać wzrost wyświetleń dopiero jak się zrobiła lepsza pogoda. Cicho! 3 października. Więc według mnie takie wyróżnienia się nie opłacają. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli chcecie się zobaczyć na żywo, to będę na rowerze w Czarnej Górze w Bike Parku, sobie pojeżdżę z kolegą. Także jeśli ktoś tam będzie, to napiszcie do mnie na Instagramie i widzimy się za tydzień. Pod ostatnimi filmami było losowanie na te walizki z narzędziami od ProXa. No i wiele osób, które nie wygrały tych walizek, pisały do mnie, że mogą ode mnie je kupić, o ile im zaoferuję jakąś fajną cenę. Także słuchajcie, sprowadziłem 5 walizek tylko dla Was, żebyście mogli je kupić po najniższej cenie, jaką chyba możecie znaleźć w internecie, za 199 zł. Także jeśli chcecie ode mnie kupić te walizki, mam tylko 5 dla Was, razem z zestawem z naklejkami bike testu, w fajnym opakowaniu. Także napiszcie do mnie na Instagramie albo na mailu, jeśli chcecie właśnie te walizki ode mnie kupić.